Jak duży jest rynek w Wąchocku?
Jakby się położyć na rynku na wznak, to ręce i nogi leżą w zbożu.
Dlaczego sołtys polonezem jechał do Kielc godzinę, a z powrotem trzy?
Bo Polonez ma tylko jeden wsteczny bieg.
Dlaczego w Wąchocku wiąże się świnie w pęczki?
Żeby jastrząb ich nie porwał?
Jak wąskie są korytarze u sołtysa w domu?
Tak, że pies może tylko pionowo ogonem merdać.
Wiecie, czemu sołtys w Wąchocku pomalował sobie dom na biało?
Bo usłyszał, że po wojnie atomowej ocaleje tylko Biały Dom.
Dlaczego w nocy do Wąchocka nie można niczym dojechać?
Bo zwijają asfalt na noc.
Dlaczego autobus, stając w Wąchocku, otwiera tylko środkowe drzwi?
Bo przednie i tylne to już nie Wąchock.
Dlaczego w kościele w Wąchocku wykopano pięciometrowy dół pod dzwonnicą?
Bo sznur był za długi.
Dlaczego świnie w Wąchocku mają na końcach ogonków supełek?
Żeby się nie mogły przecisnąć między sztachetami płotu.
Dlaczego córka sołtysa wyrzuciła jeża?
Bo kupiła sobie do czesania szczotkę.
Jak się wybiera sołtysa w Wąchocku?
Puszcza się beczkę z najwyższej okolicznej górki i w czyją chałupę trafi, ten zostaje sołtysem.
No to dlaczego teraz w Wąchocku nie mają sołtysa?
Bo beczka trafiła w kibel i gówno mają.
Dlaczego w kościele w Wąchocku wierni nie klęczą?
Bo kradną zelówki.
Dlaczego w Wąchocku wszyscy chodzą w kaskach?
Bo urwał się sznur w dzwonnicy i kościelny rzuca kamieniami. Bo wczoraj w telewizji podali, że ciśnienie spadnie. Bo sołtys wjechał pługiem na minę, sołtys już spadł, pług jeszcze nie.
Dlaczego w Wąchocku zbudowali dwupasmową autostradę?
Bo budowali z dwóch stron drogę i się nie zeszli.
Dlaczego sołtys w Wąchocku już nie jeździ czołgiem?
Bo mu gąsienice pozdychały.
Dlaczego w Wąchocku rozłożono siatkę pod linią wysokiego napięcia?
Żeby napięcie nie spadło.
Dlaczego sołtys kupił żonie samochód bez silnika?
Bo uważa, że miejsce kobiety jest w domu.
Dlaczego mieszkańcy Wąchocka trzymają żarówki w zębach?
Żeby wyrażać się jasno.
Dlaczego ludzie w Wąchocku chodzą na msze z drabinami?
Bo ksiądz wygłasza kazania na wysokim poziomie.
Czy wiecie, jakie zboże rośnie w Wąchocku?
Jak słupy telegraficzne. Nie, nie tak wysoko, tak rzadko.
Dlaczego w Wąchocku ludzie chodzą w białych gumowcach?
Żeby nie zostawić śladów na śniegu.
Dlaczego w Wąchocku na dyskotece tańczy się w kapciach?
Żeby nie zagłuszać muzyki z sąsiedniej wsi.
Jak wygląda najdłuższa świnia świata wyhodowana w Wąchocku?
Ma cztery metry.
Jak ją wyhodowano?
Przywiązano za ogon i codziennie oddalano jej koryto o pięć centymetrów.
Dlaczego w Wąchocku nie ma płotów?
Bo wróżka przepowiedziała sołtysowi, że zdechnie jak pies pod płotem.
Dlaczego w kościele w Wąchocku wszyscy leżą w czasie trwania mszy?
Bo ksiądz ma niski głos.
Jakie są zakręty na rzece w Wąchocku?
Takie, że ryby na wirażach wypadają.
Dlaczego na liniach wysokiego napięcia do Wąchocka drut wymienia się na kolczasty?
Bo Wąchock leży na górce i po zwykłych prąd się ślizgał.
Dlaczego nie można dojechać do Wąchocka pociągiem?
Bo lekarz sołtysowi zalecił dużo żelaza i szyny rozkręcili.
Dlaczego w Wąchocku zdjęli światła ze skrzyżowań?
Bo sołtys robi dyskotekę.
Co leci w Wąchocku w kinie?
Tynki ze ścian i ćmy do projektora.
Dlaczego córka sołtysa ma zęby jak perły?
Bo nie dość, że rzadkie, to większość podróby.
Córkę sołtysa Wąchocka uderzył piękny widok. Spadł jej na głowę obraz ze ściany. Dlaczego w Wąchocku ludzie smarują telewizory musztardą?
Żeby poprawić ostrość.
Dlaczego w Wąchocku jest most?
Bo mieszkańcy w czynie społecznym rów na rzekę wykopali.
Gdzie leży Wąchock?
Trzy rzuty beretem od Starachowic.
W Wąchocku kury zastrajkowały, bo nie lubią, jak się jaja z nich robi. Dlaczego w Wąchocku do dzisiaj chodzi pochód pierwszomajowy?
Weszli na rondo.
Jak cienkie naleśniki robi żona sołtysa?
Mają tylko jedną stronę.
W jaki sposób sołtys Wąchocka dorobił się na grze na trąbie?
Płacili mu sąsiedzi, żeby przestał grać.
Jakich płyt słucha się w Wąchocku?
Chodnikowych.
Dlaczego sołtys otworzył nowe konto w banku?
Bo stare było już puste.
Dlaczego w Wąchocku krowy na pastwiskach chodzą w kaskach?
Bo codziennie rano sołtys odwozi je na pastwisko na swoim motorze.
Jakie sprytne są konie w Wąchocku?
Takie, że jak wóz zjeżdża z góry, to na dyszel wskakują.
Dlaczego w Wąchocku budują okrągłe domy?
Sołtysowi grozili, że mu nawalą za rogiem.
Co jest napisane na dnie basenu w Wąchocku?
Tutaj się nie pali.
Jak wybredny jest kot sołtysa w Wąchocku?
Jak mu dać kawę z mlekiem, to mleko wypije, a kawę zostawi.
Dlaczego ludzie w Wąchocku wychodzą w pole z łukami?
Bo bizony się pojawiły.
Dlaczego w Starachowicach nie ma domów wyższych niż dwa piętra?
Z trzeciego piętra Wąchock widać.
Dlaczego w Wąchocku powiesiły się dwa konie?
Bo im sołtys powiedział wiśta.
Dlaczego nikt w Wąchocku już nie ogląda telewizji?
Bo sołtys założył żaluzję.
Dlaczego sołtys postawił przed bramą latarnię?
Żeby córka miała blisko do pracy.
Dlaczego w Wąchocku sołtys orze pole w kółko?
Bo kupił sobie konia z cyrku?
Dlaczego sołtys w Wąchocku o mało co się nie utopił?
Wrzucił peta do rzeki i chciał przydeptać, bo lubi porządek.
Dlaczego w Wąchocku otwarto Peweks?
Bo sołtys centa znalazł.
A dlaczego zamknięto?
Bo zgubił.
A dlaczego zabrakło grzebieni w całym Wąchocku?
Bo przeczesują okoliczne lasy w poszukiwaniu tego centa.
Czy wiecie, jak duży nos ma córka sołtysa?
Może spokojnie palić papierosa pod prysznicem, nie martwiąc się, że jej zgaśnie.
Jaką rozpiętość skrzydeł ma bocian?
Trzy metry.
A jaką rozpiętość skrzydeł ma bocian lecący nad Wąchockiem?
Półtora metra, bo jednym skrzydłem zakrywa sobie oczy.
Jak niska pszenica rośnie w Wąchocku?
Tak niska, że jak wróbel chciał spróbować, to musiał przyklęknąć.
Dlaczego w Wąchocku sołtys już nie chodzi w niedzielę do kościoła?
Kupił sobie samochód.
Gdzie się chowa koń sołtysa w Wąchocku, jak pada deszcz?
Jak to gdzie? Pod dyszel.
Gdzie jest najdłuższy most w Polsce?
W Wąchocku budowali wzdłuż rzeki.
Czemu w Wąchocku w kościele są takie dziury w posadzce?
Ksiądz kazał szukać korzeni wiary.
Dlaczego w Wąchocku sieje się zboże na wzniesieniach?
Żeby plony były wyższe.
Dlaczego w Wąchocku są cztery mosty?
Bo dopiero za czwartym razem trafiono na rzekę.
Dlaczego w Wąchocku nowy sołtys po wyborach zarządził budowę szkoły w ziemiankach?
Bo ostatnio tak się ich poziom obniżył.
A po co te ziemianki będą otoczone drutem kolczastym?
Żeby się ciemnota nie wciskała.
Dlaczego sołtys w Wąchocku ma ostatnio obie nogi w gipsie?
Bo jak mgła opadła, to mu je połamała.
Dlaczego w szkole w Wąchocku zamurowano okna?
Bo sołtys robił wieczorówkę.
Dlaczego w Wąchocku mają stale świeże gazety?
Bo jak im się uda kupić, to zaraz je pakują do zamrażarki.
A gdzie w Wąchocku jest kryta pływalnia?
Pod mostem.
Dlaczego w Wąchocku kury chodzą w kapciach?
Żeby asfaltu nie porysowały.